Mamy ogromny problem w naszym kraju z wypadkami, zwłaszcza śmiertelnymi w ruchu drogowym. Tych wypadków było w minionych latach kilka tysięcy, wciąż jest to ponad 3000. Postawiono sobie taki doraźny cel, by było tych wypadków najwyżej 2000, ale wszyscy zmierzamy do opcji zero, europejskiej opcji zero, by w wypadkach drogowych nie ginęli żadni uczestnicy ruchu drogowego.
Zwycięzcy uczniowie reprezentują teraz, mam nadzieję, nowy przejazd Przysłowieckiej Szkoły Miasteczka, które zostało wyposażone w instalację, sygnalizację świetlną, co jest wyjątkowe w historii tego miasteczka.
Dlatego potrzebne są różne działania, tak po stronie infrastruktury drogowej, instytucji, które nadzorują prawidłowe wykorzystywanie polskiej infrastruktury drogowej, ale też i edukacja, nauka. Od najmłodszych lat trzeba tłumaczyć dzieciom, uczestnikom ruchu drogowego, jak się należy zachowywać, należy im pomóc poznać przepisy, a to wszystko po to, by poprawić te parametry bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Sytuacja taka sprawia, że dzieci będą mogły uczyć się rzeczywistych sytuacji drogowych takim właśnie Poza względnie obowiązuje w miejscu jego postawienia.
W ubiegłym roku w województwie lubuskim w wyniku wypadków drogowych zginęło 5 dzieci.
Znaki stop nie są przypadkowo ustawione na skrzyżowaniu.
W tym roku zdecydowanie mniej, bo tylko aż troje.
Znaki te mówią o tym, że w tym właśnie miejscu istnieje realne zagrożenie i tylko zatrzymanie pojazdu może pomóc uniknąć ewentualnego wypadku.
Więc mam nadzieję, że te miasteczka ruchu drogowego, które są finansowane z środków rządowych w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, ale również współfinansowane przez samorządy naszego województwa, samorząd Gorzowa Wielkopolskiego i samorząd Zielonej Góry, spowodują, że mieszkańcy naszego województwa, dzieci, młodzież, poruszając się po drogach, będą czuli się bezpieczniej, ale również będą jeszcze lepiej przygotowani do użytkowania dróg.
Tak jak już wcześniej mówiłem, każdy manewr uprzedzony jest rozejrzeniem się, upewnieniem, czy wykonanie manewru jest bezpieczne. Dobra. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszamy tutaj do nas. Wielkie brawa dla rowerzystów. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Mamy tego doskonały przykład właśnie ucząc dzieci, ucząc już tych podstawowych, bezpiecznych zachowań na drodze. Jedną z form takiej nauki jest właśnie nauka na miasteczku ruchu drogowego, na którego dzisiaj terenie jesteśmy. Myślę, że taka nauka praktyczna jest najdoskonalszą formą tego, aby te dzieci wykształcić na bezpiecznych kierowców.
W interesie obywateli każdej polskiej gminy, każdego polskiego miasta, by najmłodsze dzieci jak najwięcej wiedziały o tym, jak bezpiecznie poruszać się na drogach.
Przepisów o ruchu drogowym powinien mieć.
Dlatego tutaj dzisiaj w Gorzowie przy szkole kolejne miasteczko.
Zapraszam, ustawcie się tutaj po prawej stronie.
Cieszymy się, że Gorzów, wcześniej Zielona Góra podjęły to wyzwanie, dofinansowały te projekty i udało nam się je wspólnie zrealizować.
Tu będą odbywały się egzaminy na kartę rowerową, będą odbywały się szkolenia.
Powiem tylko, że jest to zwycięska drużyna. Ci właśnie uczniowie popełnili najmniej błędów podczas przejazdu tą dwusuwówką.
Mam nadzieję, że poprzez zabawę, poprzez ruch wśród dzieci i młodzieży będziemy kształcić prawidłowe nawyki zachowania się na drogach publicznych.
Dziękuję.